Cześć, ostatnio nagrywałem odcinek podcastu, jak uruchamiać modele lokalnie, czyli na Twoim laptopie, ewentualnie też na serwerze, który kontrolujesz. Teraz chciałem nagrać takie szybkie wideo, pokazać, jak to możesz zrobić w praktyce. Myślę, że to może być wartościowe dla Ciebie. Przy okazji też mamy fajną taką możliwość, że pojawił się nowy model polski L L M o nazwie Bielik wersji drugiej, więc pojawia się pytanie, jak to możesz uruchomić. Żeby go uruchomić, to musisz go pobrać, pobrać do siebie. Jak to możesz zrobić? Na przykład w Google sobie wpisujemy Hugging Face, Bielik Instruct, to jest ważne, bo jest model bazowy, Instruct wersja druga. Wchodzimy sobie tutaj. Tutaj jest dużo informacji do przeczytania. Z ciekawszych rzeczy, takich najciekawszych, które gdzieś tam ostatnio pisałem, widzimy, że już możemy używać to komercyjnie, super wiadomość. Tu na spokojnie sobie możesz wszystko to poczytać, zapoznać się co i jak. Natomiast my sobie przechodzimy do miejsca, w którym można pobrać ten model i tutaj co jest ciekawe, mamy różne kombinacje, jeżeli chodzi też o kwantyzację. Kwantyzacja, tak mówiąc bardziej po ludzku, jak mamy duży model, to on potrzebuje przestrzeni, żeby się wczytać, uruchomić, więc czasem po prostu możemy go skompresować. Im bardziej kompresujemy, to zwykle też tracimy na jakości, ale z drugiej strony potrafimy to odpalić na przykład na lokalnym laptopie. Teraz tak, który format wybrać? Tak naprawdę tutaj <laughs> wielkie brawo, jeżeli chodzi o zespół SpeakLeash, postarali się, zrobili wiele formatów. Prawdopodobnie interesuje Cię format G U F. To, co robisz, to klikasz sobie, znaczy kopiujesz ten link i mając ten link, możesz ten model pobrać. Teraz e, możesz go pobrać po prostu fizycznie, ale też możesz go pobrać poprzez program. I teraz, który program możesz użyć, żeby to odpalić? Jest wiele. W poprzednim moim odcinku właśnie wspomniałem na przykład Llama C P P, taki bardziej niskopoziomowy, Ollama, albo na przykład też możesz to odpalić w L M Studio. Ja osobiście L M Studio teraz mniej użyłem. Ja bardziej przerzuciłem na Jan A I. Wydaje mi się, że Jan A I jest po prostu mniej znany, ale z drugiej strony warto go poznać i myślę, że jak zobaczysz, też polubisz. Jak go znaleźć? Wpiszesz sobie jan A I kropka A I i tu możesz pobrać. Ja mam Maca, jeżeli sobie wybierzesz, to masz też różne inne kombinacje. Jak już go pobierzesz, to można uruchomić. I teraz, jeżeli sobie popatrzymy, jak to wygląda, tak to wygląda od środka. Sobie zostawimy też od razu czarne tło. Jest to w ustawieniach. Zresztą to już troszkę się pobawiłem, powpisywałem różne pytania, sprosiłem, jak masz na imię. Bielik pięknie się przedstawia, że ma na imię Bielik, jest zaawansowanym modelem językowym stworzonym przez SpeakLeash i tak dalej. Zapytałem tam go coś o M L. Też co ciekawe, sprawdzałem dwie różne wersje, Q osiem i Q cztery. To Q im jest mniejsze, tym większa kompresja. Nazwijmy to w ten sposób, też jest mniejsze, jeżeli chodzi o wymagająco, jeżeli chodzi o zasoby. Jak możesz to pobrać, bo domyślnie tego modelu nie masz. Jak sobie wejdziesz sobie tutaj, to jest wyszukiwarka i tu kopiujemy ten link, który właśnie przedtem Skopiowaliśmy stronę Hugging Face. No i tu widzimy różne wersje, które mamy. Ja w tej chwili już dwa modele miałem pobrane. Tak jak widzisz, jak Q jest mniejsze, czy nasza kwantyzacja, to na przykład w tym przypadku to wymaga sześć gigabajtów, w tym przypadku aż jedenaście. I zwykle jest tak, nie zawsze to jest prawda, ale zwykle jest tak, zwykle to prawie zawsze jest prawdą, że im mniejszy model, tym gorzej działa, ale z drugiej strony im mniejszy, tym większe szanse, że zmieści się na twoim laptopie. Potem jak go pobierzesz, to można już wprost wykorzystywać. Co ciekawe, tutaj masz różne ustawienia, sobie wybierasz, który model chcesz użyć, też masz takie dodatkowe parametry, temperatura, to P, ileś tokenów, możesz też zobaczyć sobie tę instrukcję, też na przykład dodatkowe jakieś rzeczy możesz sobie powpisywać, więc działasz i robisz z tym, co, co chcesz. Ja tu kilka rzeczy sprawdziłem. Mam nadzieję, że to takie proste wideo pomoże Ci ruszyć z lokalnym modelem u siebie. Napisz w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz, na ile to było pomocne dla Ciebie. Postaw reakcję i podziel się przynajmniej jedną osobą, komu to wideo, ta instrukcja może być wartościowa. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Do usłyszenia.